Witajcie, kochani. Będę szczera. <laughs> Jest piękna pogoda na dworze, tylko marzę o tym, żeby usiąść na balkonie. Ale stwierdziłam, że jak nie usiądę teraz i nie zrobię tych kilku znaków na dzisiaj, to nie zrobię. A że tak powiem, czas już jest, żeby to robić, więc... O, tu mi się tak pięknie trzy kamyczki ułożyły. Trzeba będzie zrobić jakieś inne czytanko. Tam słyszałam w komentarzach, piszecie, kilka razy już się z tym spotkałam, że wyglądam na znudzoną w tych czytaniach miesięcznych dla znaków. I no jest to prawda, ponieważ te czytania miesięczne, po prostu pójście za każdym znakiem jest dla mnie takie... Ja jestem taką spontaniczną duszą, ja to lubię. Przyjdzie temat, lecę z kamyczkami, najlepiej, wiecie. Ten podział na znaki zodiaku też jest taki bardzo umowny, bo mówimy tutaj o znakach słonecznych. Większość z Was myśli, że jest baranem, to jest baranem, a macie, wiecie, ascendent, macie księżyc gdzieś. Co warto sobie w ogóle sprawdzić, tam w opisie znajdziecie link, zobaczcie, czy możecie sobie to sprawdzić, bo to bardzo wpływa. Ja jestem baranem, ale mam księżyc i ascendent związany z wagą i po prostu waga bardzo silnie też działa jakby na mnie energetycznie. Więc też czuję czasami, że niektórzy ludzie uważają, o, wybór kamyczka, że to nie jest, że znak zodiaku to jest to, nie, to jest takie klasyczne. Ale znak zodiaku, wybór kamyczka, słuchajcie, to jest to samo, bo w naszych horoskopach jest tyle znaków tak naprawdę pomieszanych, że raz pływa ten bardziej, raz inny, a kamyczek, wybierzecie kamyczek intuicyjnie. To jest, wiecie, zaufanie swojej intuicji i ja to kocham. I nie wiem, czy nie zacznę robić w ten sposób w ogóle tych czytań miesięcznych też, <laughs> mówiąc szczerze. No nie wiem. Tu mam jakiś malutki przełomik, tak w ramach wstępu Wam powiem. Świeża jestem, że szok, no ale nieważne jest, jak ja wyglądam. Że każdy z nas ma inne dni. Pozwólmy sobie na te gorsze dni też, kurde, to jest część nas, nie musimy być zawsze idealni, perfekcyjni, włosy, kurde, spod... Nie. Dzisiaj jestem taka, bo zdecydowałam, że chcę tutaj być, żeby Wam zrobić te filmiki, bo myślałam, że tak sobie ten, a wiem, że niektórzy czekają na to, więc po prostu, słuchajcie, lecimy. Dobra, losujemy. Wodnik. Wodnik. Co ogólnie dla wodnika do przekazania? Uuu.
No słuchajcie, odejście od czegoś, nad czym jeszcze siedzicie i smutki i męczycie to się szybko zadzieje. Tutaj jakby też jakby jest pokazane, że w tą stronę, w którą będziecie chcieli pójść, to oczywiście macie wybór, ale wszystko to prowadzi do tego, żebyście byli sobą, żebyście zaczęli tworzyć swoją rzeczywistość tak, jaka... Sorry za moje pazury, ale już nie chce mi się teraz kombinować. Słuchajcie, żebyście byli szczęśliwi, tak? Żebyście stworzyli sobie rzeczywistość taką, żebyście mogli tą swoją prawdziwą ja wytargać na zewnątrz. To może być oczywiście w związkach prawdziwa ja, a to może być w relacjach, mówię mi znowu, ok. Czyli bardziej skupiony na związkach, ale może być też w pracy oczywiście, tak? Nie siedzieć nad tym rozlanym mlekiem i nie marudzić tu, nie jęczeć i wiecie. Znaczy inaczej, dać sobie czas, co ja gadam. Dać sobie czas, ale nie siedzieć tutaj, bo tutaj już nie ma nic do zrobienia, tak? Tutaj to już jest miejsce, z którego czas jest odejść. I tutaj pokazuję, że tutaj się energia jakby chce przyspieszyć, tak? Chce ruszyć. Macie sobie właśnie po prostu pozwolić na to i to Was doprowadzi do takiego miejsca, gdzie będziecie po prostu, że to prawdziwe ja się w końcu wydobędzie, będziecie mogli robić to, co kochacie, tak? Tak. Czekajcie, bo ja ostatnio chciałam takie karty, za takimi kartami tęskniłam, zaraz je wyjmę. Ale najpierw zrobię co z zewnątrz dla Was i co w środku. Z zewnątrz tutaj jakby świat płynie tak, żeby Was ruszyć, jeśli chodzi o myślenie, tak? Tak jakby pełno pomysłów się Wam do głowy pcha, po prostu z zewnątrz pełno rzeczy się dzieje, które stwarzają Was taki sposób pobudzony do myślenia. Więcej myślicie, więcej czujecie, więcej chcecie zdziałać, robić, tak? Jesteście jakby ten umysł działa silnie do tego stopnia, że właśnie zapominacie o sobie. Może. Bo w środku macie odwróconą sprawiedliwość. A odwrócona sprawiedliwość tutaj jakby mówi o tym, ta karta mi po prostu krzyczy, słuchajcie, czego ty chcesz? Wiesz, tutaj mówi, czego ty chcesz? Czego ty chcesz? Ja nawet nie mogę pójść dalej, bo tutaj tylko jedno słyszę. Czego ty chcesz? Czy tam, gdzie jesteś, sprawia, że czujesz się dobrze ze sobą w świecie? Ja w ogóle tutaj czuję taki smutek i trochę zagłębienie w takiej ciemności. Ale słuchajcie, ja znajdę te karty, o których dzisiaj myślałam. Ja chyba w ogóle śniłam o nich, kurde. Gdzie ja mam tą talię? Nie tu. No, ciekawe, czy ją w ogóle znajdę, słuchajcie. O, mam tą talię, dobra. Jo. No to zobaczymy, co chcę Wam przekazać z tej talii, skoro tak mi się...
Jezus, mi się to ostatnio dzieje, słuchajcie, codziennie. Cały czas, przy każdych czytaniach, że mam coś na spodzie talii, a potem ta karta mi wychodzi. Więc jest ona silnie podkreślona destiny, czyli przeznaczenie. A tutaj jakby mówiło, tobie jest przeznaczone pójście gdzieś w jakimś kierunku, tak? To jest tobie przeznaczone i teraz jest czas, który po prostu pcha cię tam, właśnie też między innymi przez ten sposób myślenia, tak? Jakby kieruje cię, coś tam z zewnątrz cię pcha, bo to jest po prostu czas na to, słuchajcie. A do tego macie takie finansowe i materialne zmiany, czyli ale to oczywiście, wiecie, zmiany finansowe, materialne bardziej, to na czerwień mi się podkreśla to poczucie bezpieczeństwa i podkreśla mi niebieski się mówienie całej prawdy, tak? Mówienie jakby swoim wewnętrznym głosem, to wyrażanie siebie, tak? No słuchajcie, ten miesiąc jest dla Was silnie jakby skupiony na tym, jakby przyszedł już czas, żeby robić to, co kocha, żeby wyciągnąć tego prawdziwego siebie, prawdziwą siebie na zewnątrz. Pozwolić na to, że to jest już czas jakby przeznaczenie, że Wy się nie czujecie właśnie dobrze, dlatego, że tam nie jesteście, tak? Że nie pozwalacie sobie tam pójść, więc pozwolić sobie na to, żeby tam pójść. Teraz już nie pamiętam, co mi krzyczała, to sprawiedliwość, ale możecie sobie cofnąć. I tutaj są materialne i finansowe zmiany. I nie chciałabym powiedzieć, że na lepsze, ale nie potrafię tego powiedzieć. Wiem na pewno, że jakby długodystansowo będą to zmiany na lepsze, a czy od razu, to nie wiem, ale ta karta bardziej mi podkreśla, słuchajcie, takie, że tutaj może masz coś, was coś hamuje, jeśli chodzi o poczucie bezpieczeństwa, ale że macie wyrażać siebie, tak? To jest bardzo ważne, bo to jest uzdrawiające dla was, tak? Dobra. No pokażę wam tą kartę, może tak jeszcze raz się zobaczcie, jaka ładna. O, tutaj oczywiście czakra serca też się podkreśla, nie? To światło takie wynikające, że mogłaby być, jakby jesteśmy wielowymiarowi, każdy z nas ma w sobie wiele jakby wymiarów, ale jest jeden taki główny, który nas ciągnie jak po takiej lince, wiecie, w tą rzeczywistość naszą życia. Jakby idźcie za tym. Rozumiecie? Tutaj jest takie zalecenie. Dobrze. Przeszkoda. Intuicja, że może być przeszkodą. Dlaczego? Zalecenie. Ja zawsze mam wrażenie, że ta przeszkoda, zalecenie mi wychodzi odwrotnie, nie? Jako przeszkoda intuicja. No więc powiedzmy, że po prostu przeszkodą jest to, że nie ufacie sobie, nie pozwalacie sobie, żeby ta intuicja was faktycznie brzmiała, a najwyraźniej macie wysoko rozwiniętą, zresztą wodniki, macie wysoko rozwiniętą intuicję, tak? Zalecenie authority, czyli taka władza, poddawanie się temu, co inni mówią. Nie rozumiem, dlaczego to się pojawia w takim kontekście. Okej. I wyszła karta uwięziony w lęku, tak?
No i słuchajcie, to jako zalecenie mówi mi, przestań się bać innych, przestań się bać kogoś, kto ci mówi, że masz robić tak czy inaczej, nie? Uwolnij się z tego. Dobrze, jeszcze jedną kartę z tej talii, co chcę Wam przekazać. No, Wszechświat, słuchajcie. Karta Wszechświata to jest zamknięcie cyklu, to jest, albo inaczej, wszystko dzieje się tak, jak powinno, tak? Płyniesz w tym swoim cyklu tak, jak powinno, wszystko płynie w takim rytmie, jak trzeba. Tutaj cokolwiek by się nie działo, wy dojdziecie do tego sądu ostatecznego, czyli do tego wyzwolenia siebie w takiej wersji, w jakiej chcecie. Czujecie, że będzie dla was najlepsza. Więc ja bym się nie martwiła. Taki dosyć znaczący miesiąc, powiedziałabym. Przesłanie od aniołków. Weź sprawy w swoje ręce i działaj, tak? Po prostu, ale zobaczcie, jaką daleką drogę w tym miesiącu przechodzicie od tej karty takiego siedzenia i martwienia się nad rozlanym mlekiem, siedzenia i właściwie w takim zastoju, w takim smutku, w takim bagienku, wiecie. Tutaj jest wszechświat, tutaj jest weź siłę w swoje ręce, tutaj wyzwol siebie, nie poddawaj się jakby autorytetom, miej zaufaj swojej intuicji, nie? Piękne karty, słuchajcie. Do tego macie... O, też wyszło to samo, co przed chwilką. Wróżki. Czyli jakby natura, przyroda jest ważna, tak? Jesteś mocno powiązany z wróżkami. Wróżki są jakby symbolem takich duchów natury, tak? A twój cel życiowy łączy się z pomaganiem matce naturze. Więc może to jest waszym celem. U was mi się bardzo silnie zaznaczyło to pomaganie matce natury, czyli może dbanie o środowisko, ale to wiecie, wy wiecie najlepiej. Pomagać matce naturze można też w ten sposób, że staramy się nie, za dużo plastiku nie wyrzucać, tak? Dbać o to, żeby jakby segregować śmieci na przykład, nie wyrzucać śmieci w przyrodzie, to chyba każdy wie, tak? Takie drobne rzeczy, ale zmieniają rzeczywistość. Z tych kart tutaj mi się... <laughs> Ja nie wiem, dlaczego tak jest, że czasami się karty powtarzają, wiecie, to jest fajne. Make a mission statement for your soul, czyli weź jako misję, takie postanowienie, po prostu, no, to się mi, bo nawiązuje mi do tego, zobaczcie tą dróżkę taką idącą do szczęścia, do słońca, nie? Do piramidki. Nawiązuje mi do znowu tej karty sądu ostatecznego, to wydobycie siebie, to misja waszej duszy, to co byście, to z tą przyrodą mi tutaj, wiecie, jakby wibruje. Ale to jest ogólnie takie, o, teraz czuję energię fajnie, dobra. Jest takie uczucie, słuchajcie, W tym miesiącu po prostu będzie, nie wiem, jakoś silniej poczujecie, będzie was wzywała ta wasza właśnie dusza, wasza misja, wasze wyzwanie. Znaczy wzywała wasza ta taka wasza droga życia, no. Będziecie powoli na nią wchodzić i to was wyzwoli, sprawi, że ciemności, te takie właśnie marazm, ten taki smutek, to wszystko z was zostanie wymyte, bo w końcu, bo on jest tylko dlatego, że wy jeszcze właśnie nie wyszliście na tą drogę waszego życia. Jak wejdziecie na nią, to będzie was rozpięła energia, dużo, wiecie, w głowie się będzie działo, dużo energii, dużo pomysłów i to wszystko was tak przeczyści, że będziecie szczęśliwi, gnali do przodu. Piękne. Piękne. Długie to może nie było, ale o, czekajcie, jeszcze ostatnia karta, takie główne przesłanie, czekaj. Na koniec. Bardzo fajne czytanko. Nie chcę mi tego. Przetasuję jeszcze raz. Przebudzenie. Ale to jest chyba też sąd ostateczny. Czekajcie. Patrzcie, jaka piękna karta. Przepiękna. Przebudzenie. To jest twój moment, to jest twój czas, to jest moment, żeby odnaleźć siebie. No pewnie, że tak, słuchajcie. Powtórzyła wam się karta. Więc tutaj bezsprzecznie jest czas na to, żeby ruszyć w tą swoją boskość, w to, co jest wasze, to, co jest... Tu jest w ogóle ochrona tej gwiazdy, wiecie, ten wszechświat tam też był. Nie, no piękne karty, słuchajcie, bo to jest takie zaznaczenie, hej, my tutaj dbamy o ciebie, my chcemy, żebyś ty była szczęśliwa, my chcemy, żebyś twoja misja spełniła swoją, żebyś spełniała swoją misję na tej ziemi, którą wybrałaś pewnie dla siebie też, tak? Tutaj obudź się, prawda? Działaj. Pozwól temu twojemu wewnętrznemu ja, który może tak dużo zrobić dla świata, wydobyć się, tak, z ciebie. To też uczyni cię szczęśliwszą. Zwyczajnie, kochani. Jezu, jakie piękne czytanie dla wodników. Dobra. Pozdrawiam Was serdecznie. Polubcie, zasubskrybujcie. Zapraszam na czytania prywatne. Wszystkie informacje są na końcu filmiku i w opisie. Buziaki.